Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam. Dzisiaj mamy ósmego grudnia. W Kościele katolickim przeżywamy jedną z największych uroczystości maryjnych, czyli uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Przypominamy sobie tę prawdę, że Bóg na mocy przyszłych, przyszłych zasług Jezusa Maryję uwalnia od skutków grzechu pierworodnego. Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Adam spożył z drzewa, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie. Przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Mężczyzna dał swojej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Ten dzisiejszy fragment to opis tego, co dzieje się zaraz po grzechu. I może zwróćmy uwagę na to, co zaraz po grzechu dzieje się z Adamem i co zaraz po grzechu dzieje się z Ewą. Otóż oni zaraz po grzechu ukrywają się przed Bogiem. Możemy mówić o tym, że ukrywają się przed Bogiem z lęku. Ale kiedy się ukrywają? Kiedy słyszą głos Boga. Dopóki Bóg do nich nie zawołał, nie ukrywali się. I to, to jest bardzo ważne wskazanie dla nas.
Bo co się dzieje wtedy, kiedy grzeszymy? Czy zawsze od razu czujemy wyrzuty sumienia? Czujemy, że coś jest nie tak? No często nie. Często brniemy z grzechu w grzech. I jakby wydaje się człowiekowi, że jest wszystko okej, że jest wszystko w porządku. Natomiast kiedy człowiek zbliży się do Boga, jakby zaczyna inaczej rezonować w nim sumienie. I wtedy często człowiek właśnie odczuwa lęk. Jakby chciałby się jeszcze przed Bogiem schować. To są kwestie, które dotyczą też naszego sumienia. I często jest tak, że kiedy człowiek żyje w grzechu, to wydaje mu się, że wszystko jest okej, że, że jest szczęśliwy, jest zadowolony. Ale kiedy zaczyna otwierać się na działanie łaski Bożej, to zaczyna odczuwać lęk. Nie należy przed tym lękiem uciekać, wręcz przeciwnie, jakby trzeba w niego wejść, jednak stanąć przed Panem Bogiem. Bo ten lęk nas doprowadzi do nawrócenia. Ale tu mamy jeszcze jedno ważne wskazanie. I trzeba sobie zadać takie pytanie. Dzisiaj bardzo szczerze. Czy ja naprawdę chcę wchodzić w głęboką relację z Bogiem? I czy naprawdę chcę Boga poznawać? Bo czasami jest tak, że my też podświadomie boimy się głębokiej relacji z Bogiem. Bo czujemy, że wejście w głębszą relację z Bogiem będzie wymagało przebudowania naszego życia. Ale nie bójmy się, bo Bóg, kiedy spotyka się z grzesznikiem, czyli ze mną, z tobą, tak jak wtedy, kiedy spotkał się z Adamem i Ewą, zaraz po grzechu pierworodnym, Bóg zawsze daje zbawienie. I tak jak zapowiedział tutaj Maryję, zapowiedział Jezusa, w tych słowach wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę. Tak nawet wtedy, kiedy ty w, w spotkaniu z Bogiem doświadczasz lęku i odkrywasz to, że jesteś wobec Boga grzesznikiem, On zawsze przychodzi ze zbawieniem. I często to zbawienie pokazuje nam przez cuda, bo to, że nas zbawia, jest cudem. To, że Adam i Ewa żyli dalej, jest cudem. To, że Bóg dzisiaj nam pokazuje Maryję niepokalanie poczętą, że ją wyzwolił od skutków grzechu pierworodnego, to wszystko są cuda Boże.
I Pan Bóg działa rzeczy wielkie. I mówimy dzisiaj w psalmie, śpiewamy, śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Cuda to jest coś, co może zrobić tylko Bóg. I to są sprawy, których często nie rozumiemy. No bo czy ktoś z nas rozumie, czym, czym tak do końca jest rzeczywiście niepokalane poczęcie? No nie, nie rozumiemy. To są pewne tajemnice Boże. Czy ktoś z nas rozumie cud Eucharystii? Jak Jezus to czyni, że ukrywa siebie żywego i prawdziwego w każdej najmniejszej cząsteczce konsekrowanej hostii? Nie? Przecież mówimy na, w czasie Eucharystii, oto wielka tajemnica wiary. Nie, nie rozumiemy tego, ale im większe są cuda, tym bardziej one pokazują wielkość naszego Boga i wielkość Jego miłości. Nie? I co więcej, kiedy czytamy dzisiaj czytanie z listu do Efezjan, to czytamy w tym, że ten Bóg, który czyni cuda, który właśnie jest samą miłością, że On wybrał nas jeszcze przed założeniem świata. Że On już wtedy o nas myślał i że On nas napełnił wszelkim błogosławieństwem. Że On chce, żebyśmy byli święci i nieskalani. I to jest kolejny cud. To jest cud Bożego Miłosierdzia, który dotyka każdego z nas. I, i co ten, jaki ten cud ma znaczenie dla mnie? Że ja jakby nie muszę zabiegać o uwagę Boga, o Jego miłość, bo ja tę miłość już mam. A do mojej decyzji należy to, czy ja ją przyjmę, czy się na nią otworzę. Ale czy się otworzę, czy nie, to Bóg będzie mnie kochał tak samo. I jedyną osobą stratną będę ja, jeśli się nie otworzę. No i mamy kolejny opis cudów w Ewangelii według świętego Łukasza, bo widzimy Maryję Niepokalaną, która przyjmując Boże zwiastowanie, przyjmuje życie Syna Bożego w sobie, które to poczęcie dokonuje się bez udziału mężczyzny, tylko mocą Ducha Świętego. Tego cudu też nijak nie rozumiemy. Ale czy on się nie dokonał? Dokonał się. I czego nas uczy Maryja w tej Ewangelii dzisiaj? Uczy nas przyjmować Boże działanie w naszym życiu. Nawet jeśli ono jest tak niezrozumiałe, jak cud wcielenia Syna Bożego. Ponieważ to Bóg czyni, ja to przyjmuję. Ufam Mu. Dlaczego Mu ufam? Dlatego, że mnie wybrał jeszcze przed założeniem świata i kocha mnie jak nikt inny. Maryjo, ucz nas poznawać i przyjmować działanie Boga w nas. Amen.